Kurwa. Pierdolę. Nie mogę, no. Kurwa. No. Zaraz się kurwa spadnie ten gówniany kaptur. No. I lubię, jak wygląda tak. Czekajcie, o, w tą stronę. Ogólnie jestem z tego samego dnia. O, proszę bardzo. Proszę zobaczyć, jak tu jest pięknie. No. Czekajcie, aha. Tu bardziej, o, lepiej widać. O, w tam lepiej widać, o. Widzicie, jak pięknie. O kurwa, o matki, to jest pięknie. Wiem, nie powinnam przeklinać, <laughs> ale wiecie, chce mi się. Więc co za problem. Czekajcie, bo, ja mieli, bo mieliśmy zrobić taki, taki obrotowy. Taki dookoła, o. Czekajcie, zrobię cięcie. Przejdę się tam do drzewka. Zrobię cięcie. Nie, teraz muszę zrobić cięcie. Wyjdę tam. Pójdę ogólnie tam. Teraz zrobię ogólnie cięcie. Pójdę tam. I będziemy się kręcić. Dobra, to wiecie. Dobra, jest okej. Okay. O kur... O! O Jezus Maria. Ała. A! Dobra, ja nie powinnam się kręcić. Dobra, żebyście widzieli moją twarz. O! Dobra, kurwa, kapturze. Więcej masz mi kapturze nie zalatywać. Dobra, zaczynamy. Fajnie. Fajnie. O ku... Moja równowaga. Jestem po ojcu, więc będę miała pewno problem z równowagą, jak mam się... O. Jest. Jestem... Jestem... Jestem cała, jakby co? Dobra, czekajcie. Muszę chyba was wsadzić do kieszeni. Dobra, inaczej. Dobra, jestem... Nie można tak już. Nie będę jednak chodzić na bramę. Nie będę wchodzić na bramę. Muszę iść do babci na kolację. Zaraz przyjdę. Dobra, będę nagrywać i tak. Więc wiecie. Zaraz będzie bye bye, bo filmik się za chwilkę skończy, więc wiecie. Nie będę pokazywać twarzy mojej babci. Bo to jest takie, wiecie. Widzicie, jak ładnie? I nie jest źle. Tym bardziej,